We were undiscovered, didn't care for one another.
Hejo, hejo, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Ja witam Was w nowym filmie i słuchajcie, witam się z Wami już prawie z gotowym śniadaniem, bo e, dzisiaj będzie takie totalnie basicowe śniadanie. Jak widzicie, mam tutaj już pokrojoną bułkę, do tego te kabanosy z Tarczyńskiego chili i pomidorki. I słuchajcie, te pomidorki z Lidla trójkolorowe to... To jest pychotka na maksa. Tu oczywiście możecie słyszeć Jimmy'ego płaczącego, a tutaj jeszcze robię sobie dwa jajka sadzone. Także takie śniadanie. I słuchajcie, chcę nagrać dzisiaj dla Was film, bo będę robiła, wydaje mi się, że fajny obiad i fajną kolację. A nie wiem, czy też tak macie, ale ja tak mam, że jak się uprę na jakieś śniadanie, to jem je przez tydzień codziennie. Dlatego też w tym tygodniu codziennie jadłam właśnie jajka sadzone z tymi pomidorkami. Akurat y, tylko dzisiaj dałam sobie te kabanosy, bo wczoraj kupiliśmy. I tak przez tydzień jem takie śniadanie. Dajcie znać, czy też tak macie. Piotrek, chcesz coś powiedzieć? Że tak się czujesz?
Już chciałem zapytać, za kim jesteś w wielkim finale N B A?
Aha, za wie-, w wielkim finale N B A jestem za Milwaukee Bucks, jeżeli kogokolwiek to interesuje, a Piotrek jest za drużyną przeciwną, czyli...
No.
Nie pamiętam. <laughs>
Fi...
Phoenix Suns.
Tak.
No. E, I słuchajcie, jeszcze co wam chciałam powiedzieć, już zaraz nakładam te jajka, ale chciałam wam powiedzieć, że w momencie, jak oglądacie ten film, oglądacie go w poniedziałek, a w niedzielę jedenastego lipca minie mi dwa lata na tym kanale. Dokładnie dwa lata, odkąd wrzuciłam pierwszy film.
I będzie live!
Nie, nie będzie live'a. Ale słuchajcie, e, takie małe święto dla mnie. Bardzo się cieszę, że e, przybywa tutaj was, że moja społeczność, nasza społeczność się zwiększa i jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, e, że jednak coś się zadziało w ciągu tych dwóch lat i jestem bardzo wdzięczna za ludzi, których mam u siebie na kanale, bo są to super ludzie. Tak mi się wydaje, bo piszą takie super komentarze, <laughs> więc wydaje mi się, że wszyscy są super i bardzo, bardzo dziękuję Wam za te dwa lata ze mną. Nakładam już te jajka, bo mi się zaraz przypalą. Także tak się prezentuje śniadanie. Musiałam już podgryźć bułkę, bo jestem taka głodna, bo jest już późno, nawet wam nie powiem, która jest godzina. Bo wstyd. Mm. Tak, Jimmy? No, także chciałam Wam pokazać, jak od tygodnia e, wygląda moje śniadanie. Dajcie znać, czy też macie taką śniadaniową rutynę. Ja nie zawsze mogę taką mieć, bo wiem, że jak jutro będę nagrywać dla Was film, to muszę już pokazać inne śniadanie, żeby nie było za nudno. Także myślę, że jutro skończę moją tygodniową <laughs> rutynę śniadaniową. Zabieram się, słuchajcie, za obiad i dzisiaj zrobimy sobie tartę z burakiem i fetą z mojego przepisu. I właśnie tutaj sobie odpaliłam filmik, żeby sprawdzić, E, czy wszystko mam? Spód do tarty, mąkę mam, jajko mam, skyra mam, przyprawy, mam tymianek, bazylię i proszek do pieczenia. Tutaj co jeszcze miałam? Buraki, feta, musztardę mam. Parmezanu nie mam, ale zrobimy sobie bez sera. Albo dam trochę mozzarelli, bo mam. Okej, dobra. Musiałam sobie przypomnieć. Także robimy sobie dzisiaj tartę. Z mojego przepisu film też Wam podlinkuję, bo nie wiem, czy to w sumie nie jest w filmie z nurkowania. Jeden z lepszych dni, dni w moim życiu, także polecam film. I słuchajcie, najpierw zacznę od ciasta. Jak wiecie, ja często robię różnego rodzaju ciasta, spody do ciast, bułki, pieczywa ze skyrów. I jest to mój podstawowy przepis, zawsze to samo, dwa skyry, jajko, mąka, proszek do pieszczenia i w tym przypadku dodam jeszcze przyprawy, żeby ten spód miał jakiś smak i tak jak mówiłam, tymianek, bazylia i sól. I teraz to wszystko razem wymieszam, aż powstanie jednolita, jednolite ciasto, które wyłożę do naczynia na tartę. Ciasto gotowe, ja teraz je wrzucę na chwilę do lodówki, a w międzyczasie pokroję sobie buraki. Przygotuję sobie od razu sosik, którym poleję yy, tartę. I słuchajcie, mam tutaj pokrojoną w kostkę mozzarellę light, bo nie mam parmezanu, a w przepisie mam parmezan. I do tego dam dwie łyżki musztardy francuskiej, dwa jajka, napoju sojowego. Ja Wam wszystko oczywiście podlinkuję w opisie pod filmem, także się nie martwcie. Wszystko wymieszam i teraz jeszcze dodam przypraw. Dodam papryki ostrej, słodkiej, e, wędzonej, soli i pieprzu. Bo powiem Wam szczerze, dodałabym więcej ziół, ale pozostał mi już tylko tymianek. Także tak. Nakłułam jeszcze ciasto widelcem i teraz wrzucę je do piekarnika na piętnaście dwadzieścia minut, myślę. I po tym czasie wyciągnę, posmaruję spód musztardą francuską, wyłożę buraki, pokruszę fetę, wyleję na to wcześniej przygotowany sos i jeszcze przez około dwadzieścia minut całość będę piekła.
Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded, just like a void, You broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible.
I tartę wyjęłam teraz z piekarnika i poczekam, aż troszeczkę wystygnie. Później pokroję i jeszcze na wierzch posypię rukolką. Pychotka. Wygląda świetnie. A tak tarta wygląda po rozkrojeniu. Jak mówiłam, jeszcze rukolka na wierzch. I tu Wam jeszcze pokażę. Ślicznie, ślicznie. Dobra, w takim razie idę kosztować, czy smakuje tak, jak wygląda. Mega Wam polecam tą tartę. Zrobimy sobie dzisiaj deserek i to będzie coś a la panna cotta. Ale panna cotta to nie będzie, ale wiecie, wzorowane panna cottą. I moją mleczną bazą będzie to mleko zagęszczone, niesłodzone light. Czy ja kupiłam niesłodzone? Tak. E, ono jest bardzo spoko według mnie do takich różnych e, przepisów typu ja Wam pokazywałam też ptasie mleczko i sernik z tym mlekiem. Uważam, że przepisy są super, więc Wam polecam do nich wrócić. A dzisiaj, tak jak mówię, zrobimy sobie a la panna cotta. E, I tak, dobra, to będzie to. Do tego e, dodam ekstrakt z wanilii i oczywiście erytrytol, a całość zagęszczę agarem. A tutaj w garnuszku pokroiłam sobie już truskawki, bo miałam taką resztkę i wstawię. Dodam odrobinkę wody i dodam erytrytolu i niech mi się to pyrka i z tego powstanie sosik do panna cotty. Myślę, że takie spoko, że taki spoko letni deser, a jak mówię, tego typu desery bardzo lubię robić na tym mleku zagęszczonym, niesłodzonym. Dobra, to teraz... To teraz co zrobię? Po prostu wrzucę to mleko i słuchajcie, z agarem jest tak, że ja to mleko normalnie wrzucę, posłodzę i dodam ekstraktu e, i następnie dodam agaru, ale co jest ważne z agarem, to słuchajcie, pamiętajcie, że mm, płyn, do którego dodajecie agar, musi się zagotować, bo agar lubi gorąco. Więc tak, po dodaniu agaru niech się jeszcze dwie trzy minutki gotuje mleko, wtedy ostudzę, dam do naczynia i zajmiemy się tymi truskawkami, bo pewnie im będzie potrzeba więcej czasu.
Nalałam już do szklaneczek i słuchajcie, mm, poczekam aż wystygnie i schowam do lodówki. Tylko musicie uważać, bo ja dosłownie na sekundę odeszłam i mi pół tego mleka wykipiało, dlatego no, tylko dwa, dwa desery będą, ale trudno, trzeba uważać i pilnować tego. A słuchajcie, tutaj ten truskawkowy dżemik. Ja dodałam tutaj jeszcze łyżeczkę agaru, żeby właśnie powstał taki dżemik. On wystygnie i jak to się, jak to stężeje, to poleję na to tymi truskawkami. Patrzcie, stężała już ta biała część i dodałam ten dżemik z truskawek. I tak się prezentują deserki. A, ślicznie. I jak mówię, taka ala domowa panna cotta, inspiracja panna cottą. Jeszcze włożę to do lodówki na trochę i później sobie zjemy. E, a słuchajcie, z racji tego, że ja mam plany na wieczór, a i tak nagrałam dla Was trzy przepisy, bo śniadanie, ta tarta i ten deser, to ja bym się już z Wami pożegnała, bo i tak nie będę robiła dzisiaj kolacji i tak, więc myślę, że tak czy siak trzy przepisy macie. Mam nadzieję, że się z nich ucieszycie, że Wam się przydadzą. Ja Wam bardzo serdecznie polecam w sumie wszystko. No i tą tartę i, yy, i ten deserek. Polecam też Wam wrócić do moich filmów, gdzie pokazuję, jak zrobić yy, sernik na zimno i ptasie mleczko, bo też uważam, że są to przepisy warte uwagi. I kochani, mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się zainspirujecie. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, że byliście ze mną. Dzięki jeszcze raz za te dwa lata ze mną na kanale. Mam nadzieję, że tych lat będzie jeszcze więcej. No dobra, już nie przedłużając, żegnam się z Wami. Trzymajcie się cieplutko. Miłego dnia. Pa, pa!